Siemanko, tutaj Skipper cztery dziewięć dziewięć, a to jest, jak widzicie, Rayman Origins. Idziemy sobie tutaj w górę, gdyż tam przeszliśmy mniej więcej, prawie, ale, ale prawie przeszliśmy. Zagram sobie tą postacią, co ostatnio grałem. Dobrze, i zobaczmy, co ja tutaj mam. Być.
Absteigen Sie.
Mhm, okej, rozumiem. Okej.
Even way away R T N K F C U J.
Dobra. Czyli idziemy. Zobaczymy, co się tutaj stanie. Musimy widzę wskoczyć do jakiejś rury. Dobra, oczywiście bierzemy serducho. Ej, da się je wziąć? Dobra, tak się je bierze, okej, rozumiem. Ojeju. Dobra, nie, już nie uda mi się niestety. Dobra, tak. O, tutaj mam na górze te, dobra. A, i tylko jedną złapałem. O, dobra, tak się je łapie, rozumiem. To jest coś... O właśnie, tak myślałem. Kurde, chciałem to ominąć. Dobra. Ajajaj. Dobra. Czyli tak to tutaj działa. Dobra, idziemy. Okej. Czyli byśmy przegapili tutaj coś bardzo ważnego. <laughs> Dobra, tak to działa. Ajdź, niestety. Niestety nie odbiorę, no cóż, zepsułem troszkę. Dobra, przejdziemy oczywiście ten poziom, to będzie na tyle niestety. Taki krótki odcinek będzie. Jeszcze tu chcę wejść. Pit. Ajajaj.
Dobra. Ajdź. No dobra, uff. O nie, nie, nie wiem czy zdążę. Ała. Kurde. O, o. Ajdź. Dałem się dwa razy niestety uszkodzić, co mi tam zabrało coś chyba. No, kurde. Ajej. Tak się boję. Dobra, wchodzimy. Oj. Kurde, no nie. Aj, będę powtarzał kilka razy ten poziom. Ciekawe mnie, czy tam coś jest? Nie, więcej chyba nic nie ma. Kurde, no nie no. Tak trzeba zrobić, okej, rozumiem. Trzeba wyczuć moment. Rozumiem, dobra. Teraz znowu tutaj. Dobra, tym razem na szczęście. Dobra. Wiedziałem, że coś będzie. Jakiś ekstra poziom. Okej, mam zniszczyć te ptaki. Ajajaj, no nie. O Boże. Co ja zrobiłem? Au. No nie, no nie mam dodatkowych życia, się tak łatwo zabiję. Ajeju. No nie, no. Jejku. <laughs> Ej, będzie ciężko. To, to. Ojeju, no nie. Mm, ale byłem blisko. Dobra, trzeba korzystać mądrze. Aj, no nie. Za bardzo się do niej zbliżam. Ojejku, jejku.
Dobra, nie, nie tutaj. Dobra. I już ratuję tutaj te. O, proszę, uratowane jedne. Super. Dobra, to jedziemy dalej. No i super. Nie wiem, co tam jest niestety. A nie chcę się cofać, żeby nie... Dobra, tak działa, dobra. A, tutaj dodatkowe życie, dobra. To jednak warto tam się przetransportować jakoś. Shit, nie trafił jeszcze w tego. No nie, nie udało się. No cóż, dobra, trudno. Ja nie będę ryzykował już. Dobra, udało się. Teraz tutaj trzeba co zrobić? A dobra, tutaj. Hmm, tutaj się zatrzymuje, a no ta. Okej. Dobra, uciekł mi cóż, dobra, nieistotne. Ważne, że przeszliśmy dalej. Dobra. Jedziemy dalej. Au, kurde no. Wiedziałem, że może się, może mi się coś stać. Ała, kurczę, no nie. Ale też dobrze, że umarłem, bo przynajmniej mogę sobie tutaj spróbować zabrać to życie.
Mhm. Dobra, rozumiem, ale ja chciałem się dostać teraz na dół. Wiem, że tu jest przejście na dół. Tylko żebym nie zginął. Dobra, jest, udało się. No wiem, no. Dobra. Nie ma tu już nic wyżej chyba, tak? Chyba nie ma nic. Dobra, jedziemy dalej. O! Jakaś pani. Rozumiem, trzeba gonić. Dobra, gonimy, gonimy. Wiem, że raczej aż tak strasznie by nie uciekli nam. Ała. O kurde. O nie, o nie. Wow. Mhm. Ajajaj. Mhm. Jest, uwolniłem. Super.
Yeah. Huh? Huh?
<laughs> No i super. Teraz trzeba iść dalej. Już nie będzie powrotu niestety. Chyba. No więc pierwszy przycisk. A. A. Dobra. Niestety. Mam przytrzymaj, by szybować. A, okej, rozumiem. No nie. Wiem, o co chodzi, ale nie wiem, jak tam doskoczyć. Kurczę. Dobra. O nie. Za późno, kurde. Dobra, nie. Kurde, no. Mało brakło.
Jest, udało się, uff. Dobra. Jedziemy dalej. Dobra. Przechodzimy do kolejnego tajnego pomieszczenia, w cudzysłowie tajnego. Dobra, można uwolnić te buźki, nie wiem jak to się nazywa tutaj w tym świecie. No to niestety buźkami będę nazywał, bo no jak mówię, nie wiem jak się nazywa. Super. Kolejny etap ukończony, no jak widzicie, dużo razy nie zginąłem. Dobra. Fajnie, fajnie, że tu mogę szybować tą postacią. Nie wiem, może innymi też się da. Taką nadzieję tą się da na pewno. Dobra, koniec levelu, czy już koniec odcinka za chwileczkę. Zobaczymy, tylko na pewno zabraknie, no. Albo nie. Zobaczymy. Dobra, jest tutaj, okej. Okay. trzysta też na pewno jest, pamiętam. Dobra, jest trzysta pięćdziesiąt. W końcu mi się udało na maksa to zrobić. No i super, no. W końcu. Dobra, powrót do rozdroża marzeń. Ja się już chciałbym z wami pożegnać. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, dziękuję, że byliście do końca. Zapraszam do innych moich serii. Jutro może live'a zrobię, zobaczę. No i cześć. Na razie.